Dzień dobry. Po dłuższej, trwającej kilka tygodni przerwie witam Państwa na nagraniu omawiającym bieżące wydarzenia rynkowe. Można powiedzieć, że w pracy zarządzającego aktywami są rzeczy ważne i ważniejsze. Najważniejsze jest oczywiście skuteczne zarządzanie tymi aktywami. Natomiast okresowo zawsze na początku roku pojawia się rzecz ważna, ale nie najważniejsza i bardzo pasjonująca, oczywiście w cudzysłowie, z perspektywy całego procesu zarządzania aktywami, a więc badanie sprawozdania finansowego wehikułów, którymi się zarządza. Stąd też dłuższa przerwa, ponieważ byliśmy pochłonięci właśnie przygotowaniem do owego badania. No i po miesiącu nieobecności wracamy z, z nagraniem, w którym zajmiemy się tematem, myślę, że dosyć będącym na czasie, a więc odpowiedzią na pytanie, czy obecnie akcje to lepszy kierunek inwestycyjny od obligacji. Oczywiście co do zasady w większości portfeli inwestycyjnych powinny być obecne te dwie klasy aktywów, chyba że jesteśmy inwestorem bardzo agresywnym, lubiącym ryzyko, wtedy może to być portfel czysto akcyjny, lub też odwracając sytuację o sto osiemdziesiąt stopni, jeżeli jesteśmy inwestorem bardzo konserwatywnym i, i tego ryzyka nie lubimy ponosić, no to może to być portfel w stu procentach obligacyjny. Przy czym, jak pokazał szczególnie zeszły rok, taki portfel obligacyjny wcale nie musi być portfelem bezpiecznym. Obecnie globalna gospodarka znajduje się w fazie spowolnienia gospodarczego. To, co z tego spowolnienia się urodzi, zaprząta głowę wielu inwestorów. Ścierają się dwa główne nurty, że po spowolnieniu przyjdzie recesja, czyli taki klasyczny cykl koniunkturalny, w którym mamy spowolnienie, recesję, a następnie ożywienie. Oraz drugi nurt, który twierdzi, że recesji uda się uniknąć i od fazy spowolnienia przejdziemy wprost do fazy ożywienia. Obecnie więcej zwolenników posiada ta druga teza, czyli że recesji uda się nam w globalnej gospodarce uniknąć. Natomiast nie można tego też w stu procentach wykluczyć, ponieważ oba obozy mają swoje argumenty i na pierwszy rzut oka argumenty tych obozów wydają się być racjonalne i do obrony. Co jest istotne, to to, że oczywiście w różnych fazach cyklu koniunkturalnego poszczególne klasy aktywów dostarczają różnych stóp zwrotu. Klasycznie modelowo w fazie spowolnienia Obligacje zachowują się lepiej od akcji, a jeżeli chodzi o inwestycje ryzykowne, to obligacjom zazwyczaj próbują dotrzymać kroku towary. Oczywiście patrząc na obecną fazę spowolnienia, można poddać wątpliwość to, że obecny cykl jest takim cyklem klasycznym, gdzie zachowanie poszczególnych klas aktywów się wpisuje w to, jak powinny one się w danej fazie cyklu zachowywać, ponieważ w fazie spowolnienia, której doświadczyliśmy, towary owszem zachowywały się bardzo dobrze, natomiast, natomiast zarówno akcje, jak i obligacje solidarnie traciły na wartości i w zeszłym roku dostarczyły ujemnych dwucyfrowych stóp zwrotu. Można sobie więc zadać pytanie, czy w nadchodzącej fazie, czy to będzie recesja, czy jednak ożywienie, sugerowanie się tym, jak poszczególne klasy aktywów zachowają się w tych, w tych fazach cyklu, ma sens, ponieważ w obecnej fazie spowolnienia zachowywały się inaczej niż, niż statystycznie powinny się zachować, patrząc przez pryzmat historyczny. Natomiast zakładając, że jednak ten, ten cykl i te kolejne fazy, czy to recesji, czy ożywienia, przybiorą już bardziej klasyczny kształt, możemy pokusić się o odpowiedź na pytanie, nie zastanawiając się, czy będziemy mieli do czynienia z recesją, czy z ożywieniem, czy lepszym pomysłem jest posiadanie akcji czy obligacji w portfelu. Czy też bardziej, bardziej trafnym będzie stwierdzenie posiadanie, przeważanie akcji czy też obligacji w portfelu. Zarówno w fazie recesji, jak i w fazie ożywienia akcje i obligacje historycznie dostarczały pozytywnych stóp zwrotu. To, co różnicowało te dwie klasy aktywów, to to, że w fazie recesji te stopy zwrotu były bardzo zbliżone do siebie. Obligacje były nieznacznie lepsze od akcji, dostarczając dwunastoprocentowej stopy zwrotu, podczas gdy akcje dostarczały stopy zwrotu nieco powyżej dziesięciu procent. Natomiast w fazie ożywienia akcje były zdecydowanie lepszą inwestycją od obligacji i dostarczały dziewiętnastoprocentowej stopy zwrotu, podczas gdy stopa zwrotu z obligacji wynosiła nieco ponad cztery procent. Wszystkie podawane wartości to stopy zwrotu w ujęciu rocznym. Jeżeli więc darujemy sobie próbę przewidzenia tego, czy kolejną fazą obecnego cyklu będzie recesja, czy też ożywienie gospodarcze, i przyłożymy równe prawdopodobieństwa do obu tych scenariuszy, czyli założymy, że w pięćdziesięciu procentach będziemy mieli recesję i w pięćdziesięciu procentach prawdopodobne jest ożywienie, ożywienie w gospodarce, no to tak zwana wartość oczekiwana z obu inwestycji zdecydowanie faworyzuje nam akcje.
Średnia stopa zwrotu, oczekiwana stopa zwrotu z inwestycji w akcje roczna, zakładając, że prawdopodobieństwo, prawdopodobieństwa wystąpienia recesji oraz ożywienia są takie same i wynoszą pięćdziesiąt procent, wynosi blisko piętnaście procent, podczas gdy oczekiwana stopa zwrotu z inwestycji w obligacje wynosi jedynie osiem i trzy dziesiąte procent, a więc jest o kilka punktów procentowych niższa niż oczekiwana stopa zwrotu z inwestycji w akcje. Z tej perspektywy akcje jawią się jako lepsza lokata kapitału w obecnym otoczeniu, zwłaszcza jeżeli popatrzymy sobie jeszcze na jeden istotny aspekt tego, jak zachowywały się w ostatnich latach te klasy aktywów, a więc tego, że praktycznie od początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku korelacja akcji oraz obligacji jest bardzo silnie pozytywna i wynosi około osiemdziesiąt cztery setne. Co to oznacza? Oznacza to, że zarówno akcje, jak i obligacje w większości tego dwuletniego już ponad okresu poruszały się w tym samym kierunku. Czyli wzrostowi na rynku akcji towarzyszyły zazwyczaj wzrosty na rynku obligacji i vice versa. Jeżeli rynek akcji spadał, spadał także rynek obligacji. To, co na pewno różnicowało zachowanie tych dwóch klas aktywów, to oczywiście siła wzrostów oraz spadków. Natomiast z perspektywy ponad dwuletniej też jest to warte odnotowania, że bezpieczne obligacje odnotowały ujemną kilkunastoprocentową stopę zwrotu, podczas gdy akcje globalne pozwoliły nam zachować nominalną wartość kapitału. Ich stopa zwrotu w ujęciu dwuletnim wynosi około zero procent. Co prawda pojawiają się głosy i tych opinii jest, jest niemało, że ta pozytywna korelacja, że ten pozytywny związek jak w starym dobrym małżeństwie akcji i obligacji jest nie do utrzymania w, w kolejnych okresach. Czy tak rzeczywiście się stanie, tego nie wiemy. Wiemy na pewno, że od ponad dwóch lat te dwie klasy aktywów poruszają się w tandemie do muzyki serwowanej przez największe globalne banki centralne. Sceptycznie nastawieni do tej teorii powiedzą, że przecież akcje są bardzo drogie, szczególnie amerykańskie, natomiast obligacje z kolei są bardzo tanie. Bo jeżeli popatrzymy sobie na stopę dywidendy na rynku amerykańskim, to wynosi ona niespełna dwa procent, podczas gdy rentowność dwunastomiesięcznych bonów skarbowych wynosi ponad pięć procent. Zarobek z rynku obligacji jest, jeżeli chodzi o dochód, jest większy niż z rynku akcji.
Takim modelem, który próbuje wyjaśniać właśnie relatywną wycenę i perspektywy dla obu tych klas aktywów, jest F E D model, który zestawia ze sobą stopę zysków z inwestycji w akcje z rentownością obligacji skarbowych. Jak ten model się czyta? No więc jeżeli zyski, stopa zysku jest wyższa niż rentowność, wtedy jest to tak zwany sygnał byczy, kiedy akcje powinny zachować się lepiej niż obligacje. Z kolei jeżeli ta stopa zysku jest niższa, no to wtedy lepsze perspektywy rysują się przed obligacjami. Wszelkim zwolennikom teorii bycia drogo i tanio polecamy jednak empiryczne dowody tego, jak owe miary przekładają się na przyszłe stopy zwrotu w różnych horyzontach inwestycyjnych. Jeżeli popatrzymy sobie na F E D model, czyli relatywne, relatywną wycenę i atrakcyjność akcji i obligacji i jego wartość prognostyczną dla przyszłych stóp zwrotu, to nawet w horyzoncie kilkunastoletnim nie przekracza ona trzydziestu procent. Natomiast w krótszych horyzontach inwestycyjnych oscyluje często w okolicach zera czy dziesięciu procent. Jak należy to czytać? No, należy to czytać w ten sposób, że absolutnie nie ma żadnego znaczenia dla przyszłych stóp zwrotu to, czy akcje są drogie, czy tanie względem obligacji i vice versa, ponieważ na przyszłe stopy zwrotu wpływają kompletnie inne czynniki niż ta relatywna, relatywna wycena. Także to, że obecnie akcje są drogie, a obligacje są tanie, z perspektywy inwestora nawet kilku czy kilkunastoletniego w obie te klasy aktywów nie ma żadnego znaczenia i nie powinno stanowić praktycznie żadnej przesłanki co do podejmowania decyzji inwestycyjnej związanej z inwestycją w obligacje względem akcji. Także tym optymistycznym akcentem związanym z argumentem jest tanio, jest drogo kończymy dzisiejsze nagranie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do usłyszenia i zobaczenia następnym razem.